Sabotażka trzeba jakoś zajebać zaraz.
Dobra.
Kurwa, nie działa!
Jest impostorem na pewno.
Czemu?
To było jeszcze obok ciebie, To próbował cię
Pago stał obok mnie.
Czemu nie zadziałał ten przycisk?
No, więc
No, czyli Nawcia i Pago.
Tak, już miałem ostatniego taska, 10 sekund zostało, żeby ich sprzedać, bo jestem snitchem, nie?
Oni się jeszcze przy okazji potwierdzali, więc to też jest.
Tak, no to może Nawcie, co?
sens.
Na początku.
No, Nawcie.
Dobra.
No to Nawcie.
Tarczy miał? Ja pierdolę.
Czemu Nawcia nic nie mówisz teraz?
A spierdzielaj.
Jestem ciekaw miny Mateusza, jak nie mógł mnie zabić.
Słuchajcie, ja nie Ja Wi-Fi tam robiłem, ja nawet nie wiedziałem, co tam się stało.
Ja Wi-Fi robiłem.
Tam musisz, wiesz, włączyć pstryczek i wrócić za 1,5 minuty.
No tak, ale już to bym z powrotem tam, nie?